Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach. Postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudy na wniosek prezesa Instytutu Pamięci Narodowej za zasługi w działalności na rzecz niepodległości i suwerenności Polski oraz respektowania praw człowieka w Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej odznaczony został Krzyżem Wolności i Solidarności ksiądz Ignacy Piwowarski. Dziękuję. Proszę, zechciejcie Państwo zająć miejsca. Bardzo proszę.